Szanowni Państwo, Przemyślanie. Dziękuję za wsparcie i zaufanie, jakim obdarzyliście mnie w drugiej turze wyborów prezydenckich. Przed nami wiele wyzwań, za nami cenne doświadczenia minionych lat i możliwości rozwoju, które w mojej ocenie dobrze wykorzystaliśmy, prowadząc Przemyśl w dobrym kierunku. Dziś jesteśmy przygotowani, zdeterminowani i pełni wiary w lepsze jutro. Wiemy, jak wspierać rozwój naszej małej ojczyzny. Przed nami ostatnie wielkie pieniądze unijne dla Polski, Podkarpacia, Przemyśla. Wierzę, że mocny samorząd, jaki udało się stworzyć dzięki Państwa demokratycznej dojrzałości, pozwoli nam z powodzeniem realizować wszelkie zamierzenia. Czas kampanii był podsumowaniem dotychczasowych działań, sukcesów, ale także tego, co nie udało się zrobić. Stał się również czasem wyznaczania nowych wyzwań, które będę realizował przez najbliższe 4 lata, prowadząc dialog z państwem, mieszkańcami wolnego królewskiego miasta Przemyśla. Raz jeszcze dziękuję za udział w drugiej turze wyborów samorządowych i oddany na mnie głos.